Afirmacja na dziś, 28 marca. Każda komórka mojego ciała pulsuje zdrowiem i siłą. Moje ciało regeneruje się z łatwością, dając mi energię do działania. Oddycham głęboko, napełniając się świeżą, życiodajną energią. Moje myśli są jasne, a umysł pełen skupienia. Dziś wybieram zdrowe nawyki, odżywiam ciało i umysł tym, co najlepsze. Wiem, że każda decyzja ma znaczenie, dlatego świadomie wybieram to, co mnie wzmacnia. Moje ciało jest moim sprzymierzeńcem. Dbam o nie z miłością i wdzięcznością. Ćwiczenie na dziś. Po przebudzeniu weź 3 głębokie oddechy i uśmiechnij się do siebie. Poczuj, jak twoje ciało budzi się do życia. Powiedz na głos: dziękuję za zdrowie i energię, które prowadzą mnie przez ten dzień. Moja refleksja. Zdrowie to nie tylko brak choroby, to stan pełnej harmonii ciała i umysłu. Kiedy dobrze traktujemy siebie, świat zaczyna nas wspierać. Dbajmy o swoje zdrowie tak, jak dbamy o to, co najcenniejsze. Zasubskrybuj mój kanał i zacznij dzień od pozytywnej energii. To dla mnie ogromne wsparcie i motywacja do tworzenia kolejnych inspirujących treści. Jeśli ta afirmacja Ci pomogła, udostępnij ją komuś, kto może jej potrzebować. Dobro zawsze wraca. Obejrzyj całą serię codziennych afirmacji z naszej playlisty.